Witajcie, mistrzowie, w Chaldejskim Ekspresie, jedynym źródle informacji o Fate Grand Order na polskim YouTube. Jak tam letni event, challenge questy wykonane, sklepik wyczyszczony, waifu z banerów zdobyte? Jak nie, to zostało wam jeszcze parę dni, a jak tak, to... Tegoroczny event letni zapowiadałem na przyszły miesiąc, ale nie spodziewałem się, że All the Statesmen dostaniemy dokładnie na amerykański Dzień Niepodległości, co zagęściło nam lipiec. Sierpień zaczniemy 28 lipca wraz z wyścigami podów. Znaczy Dead Heat Summer Race. Damegami zorganizuje nam zabawę, w której wesprzemy swoje waifu w uzyskaniu pierwszego miejsca, za które dostaniemy własną Aqua Rider oraz puchar, tylko jakiś taki dziwny. Do rąk własnych go jednak nie dostaniemy, bo na mecie będzie na nas czekać... To se podriftowali, cnie? Drugi part eventu skoncentrowany będzie na wydostaniu się z więzienia Mew, która dostanie adekwatny kostium dostępny po wykonaniu challenge questu. Szykujcie asasinów, bo zawalczymy z Kuku i Mew jednocześnie. A i do tego przeszkadzać nam będą zwyklakowi lancerzy. Powodzenia. Isztar jak Isztar, AOE Rider zawsze się przyda, ale wraz z eventem oczywiście gacha! Pierwszy baner zaoferuje nam czterogwiazdkowe Nobu Berserker, Nitokris Assassin, która jakimś cudem w kostiumie zakrywa dużo więcej niż zazwyczaj. Ech ci Egipcjanie. Fran Saber, która przemówi ludzkim głosem, oraz pięciogwiazdkowego castera Nerona Klaudiusza Cezara Augusta Germanika. Drugi z kolei skusi pięciogwiazdkowym riderem Ice Beach Queen w formie Gothic Lolita Meido, zestaw rozszerzony z kostiumem kąpielowym. Jej czterogwiazdkowymi skrzydłowymi będą Raiko JK Lancer oraz Helena Wodny Machine Gun Archer. Ponadto dla tych, którzy zakrzyknęli: fajny ten kostium, ale nie mam Mew. Dodatkowy trzeci baner na Mew, Schwanzen, Edisona i Babarza. Więc jesteście kryci. Biorąc oba party razem, mamy zabawę na bite 3 tygodnie kończące się 20 sierpnia. Co dalej? Mamy niby zaległy baner na rycerze okrągłego taboretu, ale Japończycy dostali go z okazji przedstawienia teatralnego, którego w USA raczej nie będzie.
Ten sam los podzieli pewnie baner na Ilię z okazji kinówki, świetnej swoją drogą. Aniplex zawsze może nas zaskoczyć i dać je w ostatnim tygodniu odlotowego wyścigu, jakbyśmy nie mieli wystarczająco banerów naraz. Następnie zaraz po zakończeniu lata, czyli 21 sierpnia, chwilka na odsapnięcie, a więc nasza dwutygodniowa ukochana zniżka na questy główne aż do Agarthy i free questy. Z tym, że każdy free quest ma zniżkę tylko na 3 pierwsze razy. Polecam szczególnie skorzystać z fabułki, bo może i nie jest niezbędna do zabawy, ale summon ticket za challenge quest w evencie to zawsze dodatkowe rozczarowanie, cnie? Ale czekajcie, mamy tego więcej. Jakbyście nie byli jeszcze doszczętnie spłukani, to co powiecie na banery klasowe obejmujące wszystkich nieeventowych cudaków? A i ekstra klasy takie jak Avenger i Ruler są połączone z Assassinami, bo inaczej Jack miałby cały baner dla siebie. Relaksik potrwa do mniej więcej 3 września i tutaj znajduje się nasza stacja końcowa. 4 odbędzie się przesiadka na kolejny ekspres, a w nim m.in. Gacza w gaczy w gaczy. O czym więcej następnym razem. Ja byłem Marcisław, wy byliście wy, a to był Chaldejski Express. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.